No witam panowie, ogólnie zbliża się czas na to, żebyśmy dla was zrobili grilla, panowie, dla was, na połowie czerwca. Ale daję wam jeden warunek, który musicie spełnić, bo jak nie spełnicie, to znowu wycofam tego grilla w Łodzi na radiostacji. A są plany, ale to wszystko od was w zależności, nie ode mnie, panowie. Ogólnie postarajcie się lajkować profil Bonzo Tiger, co ma 3523 lajki. Ogólnie. Jak zobaczę, że lajki wskakują non stop, coś się dzieje, to zrobię dla was tego grilla, bo są plany. A jak nie chcecie mieć tego grilla, nie chcecie z nami się spotkać, to wasza broszka. To odwołuję ten grill i nie będzie tego grilla znowu. I znowu będziecie płakać, że znowu Tiger wycofał grilla dla was. Przemyślcie sobie, nie straszę nikogo, tylko taką prośbę mam do was, bo chcę, żebyście wreszcie zaczęli troszkę nas słuchać, jak o coś prosimy, bo wy prosicie o nas o różne sprawy, czyli pozdrowienia, życzenia i inne rzeczy. Robimy dla was, bo robimy. A jak ja was proszę o coś, macie to gdzieś. Dlatego zrobię jeden warunek, jak będziecie lajkować nasz profil, czyli Bonzo Tiger, to ma 3523 lajki i to lajki będą wskakiwać na stop, się podnosić, nie ma sprawy, będzie ten grill dla was. Nie obiecuję, bo to wszystko od was w zależności co i jak. Muszę was trochę przytrzepać, do pionów ustawić. Muszę, bo inaczej to byście zginęli. Krótko na temat, pozdrawiam.